Hej, kochany człowieku, kimkolwiek jesteś. Witam Cię Wujas Porada na kanale Wujka Porady. Przed czołóweczką widzieliście film, jak e, Olek daje swojej mamie... Co tam się dzieje, ptaki? <laughs> Jak Olek daje swojej mamie kwiata. I tak, taka refleksja mi dzisiaj przyszła, jak sobie zmontowałem ten film, dołożyłem muzykę. Taka refleksja mi przyszła dzisiaj, przyszła do mnie dzisiaj taka refleksja, że, że każdy człowiek z natury jest dobry. To pierwsza myśl, a druga taka myśl, zobaczcie, jak łatwo nam uwierzyć, że ktoś jest zły, a jak ciężko nam uwierzyć, że ktoś jest dobry. Oceniamy go tylko po tych e, takich jego rzeczach, które one robią. A ktoś powie, no a kurwa, wuja, po czym go oceniasz? No przecież po jego zachowaniu. Okej, ale jak się zastanowić, co jest pod tym zachowaniem? Czy ktoś jest zły, bo to i to zrobił? A może jest mu tak, kurwa, po prostu źle, tak mu czegoś brakuje. Że to jego zachowanie, które jest określane przez cały świat jako złe, to jest tak naprawdę wołanie o pomoc, o bliskość. Może żyjecie w takim świecie, gdzie jak ktoś powie, że to jest nierealny świat. Wujas to jest jakiś taki nierzeczywisty. Czym bardziej się przestaję bać, tym bardziej wierzę, że każdy zamiast kamienia, kija, pistoletu wolałby mieć w ręce kwiata. Chciałby go komuś dać, niż kogoś uderzyć. Tylko jak nie może tego zrealizować, bo uważa się za mało wartościowego, uważa się za mało dobrego, niegodnego, no to jest gotów tylko na agresję. Nie jest gotów na miłość, nie jest gotów, żeby pokochać na miłość, żeby pokochać siebie, ale też nie jest gotów na miłość, żeby dać komuś innemu. Bo go nikt tego nie nauczył. Mamy taką szybkość w ocenie. Myślę, że to jest potrzebne do przeżycia po prostu, ale mamy taką szybkość w ocenie ludzi, że To, co robią. <laughs> O, kotek zagrał w moim filmie. Cześć, kotku. <laughs> Że mamy taką, taką chęć szybkiej oceny, że tylko tak po łebka, ciach, zweryfikować, kurwa. Głupek, niedobry, pedał, pisowiec, komunista, kurde, antyszczepionkowiec, szczepionkowiec, kurde, i mamy tych nazw pełno, żeby tylko kogoś nazwać w jakiś sposób, żeby sobie jakoś z nim poradzić, a przestajemy w nim widzieć człowieka. Mijamy człowieka, który siedzi na ulicy, a przecież to jest kogoś syn, może ojciec, może brat. Przestajemy nim widzieć człowieka. Widzimy tylko jego czyny. Nie chcę żyć w takim świecie, w którym, w którym żebym funkcjonował dobrze, muszę nadawać wszystkim łatki. Muszę nadawać wszystkim łatki. I muszę mieć przygotowany kij w ręku, w razie co, bo przecież mnie okradnie, bo przecież mnie oszuka. Nie. Nie chcę tak. Wolę mieć przygotowany kwiatek. Dzisiaj zauważam, że to jest lepsze. Lepsze dla mnie. I okazuje się, że mogę zbudować więcej relacji. Relacji ze sobą, ale też z innymi ludźmi. Jak zacząłem właśnie tak traktować świat. Przecież ludzie potrzebują bliskości. Ludzie potrzebują być dla kogoś ważnym. Są gotowi zrobić różne rzeczy, żeby osiągnąć ten cel. Nawet te złe, które tak dużo ludzi określa. Ja mam jakiś taki nostalgiczny nastrój. Ale dobrze mi w tym nastroju. Bądź dobry dla siebie, a zobaczysz dobro w innych. Cześć.